Należy myśleć o tym, żeby wiązać swoją karierę, przyszłą karierę właśnie ze sztuczną inteligencją, tak? Jakby polecasz.
No zdecydowanie. Ja nie potrafię sobie wyobrazić lepszej branży obecnie, też ze względu na finanse, na ciekawość projektów, na te możliwości. Teraz się bardzo dużo firm zgłasza, tak, z jakimiś prośbami właśnie, żeby gdzieś wystąpić, coś opowiedzieć.
Mhm.
Jeżeli ktoś chce się rozwijać, to po prostu moim zdaniem nie ma teraz lepszego sektora do tego. To jest oczywiście praca bardzo wymagająca. Jak tutaj szłam na wywiad, to sobie <laughs> myślałam, że chyba to moje życie, które prowadzę, ono nie jest do końca takie standardowe, bo żeby się utrzymać na tej wysokiej fali i cały czas myśleć logicznie i móc być wydajnym w tej pracy, no, gdzie bardzo się ten umysł wykorzystuje, to trzeba żyć też w bardzo specyficzny sposób. Ja na przykład w domu nie mam telewizora, nie mam radia, bardzo dbam o to, jak śpię, mam jakieś magiczne sprzęty w domu, tu jakaś butelka specjalna do picia wody, jestem na specjalnej diecie, mam dietetyków swoich, którzy mi pomagają podkręcić tą efektywność mózgu, specjalne ćwiczenia na siłownię, żeby wyjść na spacer. Naprawdę trzeba bardzo dbać o te szczegóły, żeby być cały czas na wysokiej fali właśnie przy tym zawodzie, przy tej pracy.
Mhm.